W niedzielę zabrałam chłopców na mecz.
Dzień dobry, eskorta dla piłkarzy. Okej.
Chłopcy dostali zaproszenie jako eskorta piłkarzy, a ja zabrałam ich na mecz. W moim 38-letnim życiu nigdy nie byłam na stadionie na meczu. Nawet na mecze syna nie chodzę. Przybyliśmy odpowiednio wcześnie, bym mogła przyzwyczaić się do otoczenia. Zakupiłam szalik, by nie wyróżniać się zbytnio od innych. Był piękny, słoneczny dzień. Chłopcy byli bardzo podekscytowani. Ja nie lubię tłumu i hałasu, ale starałam się w sobie przemóc. Moją uwagę przykuła kładeczka, po której przechodzili piłkarze, a ich buty wydawały fajny dźwięk. Znalazłam miejsce z dala od tłumów w osobnym rzędzie. I czekałam, aż chłopcy będą eskortować piłkarzy. Nigdy nie oglądałam meczy, bo po prostu tego nie lubię, ale zaskoczyło mnie to, że taki mecz to jak orkiestra. Kiedy wybiła godzina meczu, po kolei zaczęły wychodzić różne osoby z różnymi funkcjami. Pan od wody, pan do sędziowania, a tutaj już wychodzą piłkarze razem z dziećmi. W eskorcie biorą też udział Filip i Elliot. To bardzo piękne, że taki mecz może łączyć dzieci, rodziny i w zasadzie mieć fajne popołudnie na stadionie. Kiedy piłkarze wyszli na boisko, tłum oszalał i zaczął śpiewać piłkarskie pieśni, prawdopodobnie dopingujące zawodników. Chłopcy chcieli pójść bliżej tłumu, by jeszcze bardziej czuć atmosferę piłkarską.